Cześć kochani, zapraszam na krótki haul z H&M-u. Przyszła zima, więc zainteresowałam się czapkami i mamy tu pierwszą z nich, znaczy pierwszą. Nie mam więcej czapek, ale taka, która mnie interesowała i akurat była w promocji. Jak widzicie, ona jest z moherem, bo strasznie mocno jest taka włóknista. Włosków ma dużo, fajnie wygląda. Już Wam mówię, jaki jest konkretnie jej skład. Ja miałam ją polubioną już długo, bo czekałam, że jeśli będzie jakaś promocja, bo ona oryginalnie, słuchajcie, kosztuje 130 zł, a ja na wyprzedaży, bo teraz jest jakaś taka mała wyprzedaż dla klubowiczów, kosztuje ona 60 i jej skład to jest elastan 15, moher 55 i wełna 30. Dla mnie to ona jest w bliżej nieokreślonym kolorze. Tu jest opisana jako jasno-beżowy kolor. Ja bym to określiła, że to lekko zielonkawy jakiś wpada, prawda? Zarzucamy.
Zarzucamy. <laughs>
I ja lubię czapki, które są wywinięte, bo mają dwie warstwy albo nawet trzy warstwy na uszy, bo mi zawsze jest w uszy zimno, więc ja śmigam zawsze w takich czapkach. Nie lubię tych prostych, bo mi jest po prostu zimno w uszach. I zawsze mam naciągnięte, nawet jak beret jakiś zakładam, to staram się, żeby go naciągnąć na uszy, bo mi jest zimno. Strasznie wyglądam?
Nie, dlaczego?
Nie? Okej.
Zależy.
Zastanawiałam się, czy daje ją się w ogóle nosić, bo mówię, będzie strasznie taka gryząca i tak dalej. Nie, w dotyku ona nawet tak ją czuć, że jest dość gryząca, prawda?
Mhm. Tak.
Ale nie, na głowie tego nie ma, bo już przymierzałam ją wcześniej.
Gdzie ona to te karteczki ma tutaj? A, to wszystko jakoś pokręcone jest tak.
A, no bo tu tam te kody i tak dalej.
Aha.
Tu rozmiarów czapki nie ma.
Mówiłaś, ile kosztowała, tak?
Mamy tylko, tak, 60 zł na wyprzedaży, a normalnie 130.
Czy nie? No to...
No i mówię, ja ją miałam po prostu w polubionych ogólnie, o. Mam nawet tutaj, słuchajcie, jest modelkę, no ale nie ma już tych czapek, one moment zniknęły.
Tak.
Mam jeszcze jedną w polubionych, taką jasno-beżową, kremową właściwie, ale ona kosztuje 200 zł, więc czekamy na rozwinięcie się sytuacji. Mam teraz sukienkę z okropnym składem, no bo to nie jest dobry skład, zaraz Wam przeczytam. Kremowy kolor, taka dość długa, w rozmiarze M i jakaś strasznie wielka ta M-ka jest.
No, taka raczej obszerna.
Ogromna, no nie myślałam, że ona będzie taka duża. Także i tutaj w rękawach takie szerokie, no nie wiem, przymierzymy. Mamy rozcięcia tutaj z boku. No ona jest właściwie do pokazania dla Was, ja raczej jej nie będę zostawiała, ja mam jakąś taką grubszą sukienkę.
Za dużo okazji to nie ma, przynajmniej dla mnie, dochodzenia w takiej sukience. Momencik, już Wam mówię. Dzianinowa sukienka, cena jej 90 zł i też ona jest z wyprzedaży, 140 kosztowała oryginalnie. Tutaj mamy modelkę w tej sukience. No prosta, dość ładnie wygląda na modelce, tylko powiem Wam, skład jest słaby. 78 to poliester, poliamid 19 i ho, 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 3% wełny. By się wstydzili to pisać w ogóle. Ja uważam naprawdę. Co oni sobie takie żarty w tym H&M robią, nie wiem, 5% wełny, 3% wełny i jeszcze blend wool będą pisali, no nie? No ale taka polityka jest firmy. Lecimy dalej z czymś bardzo prostym, czyli koszulką, ale to jest rozmiar M i według mnie ona będzie dla mnie za duża. Kolor biały? Biały, bo jak przyłożymy do tych pozostałych, to tam jest taki kremowy, a tu jest biały. Ukla tak. W sumie ładna, bawełniana z elastanem koszulka. Żadnych wydziwów, ale podoba mi się to połączenie z tym czarnym napisem. Spoko, ale wygląda, że będzie za duża. Zaraz przymierzymy, sprawdzimy. Koszulka w prążki, słuchajcie. Cena jej też była na wyprzedaży 25 zł, oryginalnie 40. Jest napisane, że podkreślająca figurę, no ale tak mi się wydaje, że ona przyduża jest. Elastan 5 i bawełna 95. I słuchajcie, torebka, która mi się dość podobała na stronie. Też jest kremowa, miała być biała, ale zobaczcie, możesz zbliżyć, zobacz ile odcieni jest. Każdy kolor jest inny. <laughs> Torebka, zaraz zobaczymy opis, w jakim kolorze jest torebka. Torebka na ramię, biała, proszę bardzo, mamy biały obok, ale to nie jest biała torebka. I tu ogólnie wygląda okropnie, jak ją wyjęłam. Nie jest dopracowana, bo tutaj zobacz przy suwaku, jakie są nici. No słabo zrobiona. Ona też była na wyprzedaży z krótkim uchem, tego typu ostatnio te bagietki modne, do niej trzeba dużo rzeczy włożyć, żeby ona jakoś wyglądała. Wepchnijmy koszulkę, czy to coś pomoże, nie pomoże. Wepchnijmy czapkę. O, trochę lepiej. Także trzeba ją wypełnić i będzie całkiem nieźle wyglądała. Tylko mówię, że nie jest tutaj, no egzemplarz ten jest słaby.
No jakbyś w sklepie, to byś wybrała sobie taką, nie? Z kilku.
No tak, to co przyszło, to przyszło.
Tak to poza tym jest okej.
Ogólnie nie jest, jak się wypełniło ją, to całkiem spoko wygląda. I już Wam mówię, bo ona też była na promocji. Oczywiście nie ma jej już w tej chwili. Pokazuję ją na modelce. Proszę, tutaj jest akurat na ramieniu u modelki.
Nie, fajnie wygląda, ciekawie.
No fajnie wygląda, tak. I ja ją kupiłam za 30 zł. Przecena była z 70.
No to 30 jest warta.
Tak, więcej nie. I mamy ostatnią rzecz, to są spodnie.
Niebieskie. I tak patrzę, porównuję ze zdjęciem. Pokażemy może razem, czy to jest ten sam kolor.
No tutaj to jest taki błękitny raczej, a to jest...
No właśnie, i ja zamawiałam taki kolor, a tu jest... Nie można powiedzieć, że ten jest brzydki kolor, no ale to są dwa różne kolory.
Ale to jest, to jak to się mówi, niebiesko-szary taki.
Zresztą sami wiemy, jak nagrywamy filmiki, prawda?
On jest...
Coś jest różowego,
A, ale teraz tak, ojejciu. Patrzymy tutaj tak na żywca, to nie wygląda tak jak właśnie na nagraniu, bo na nagraniu jest, to wchodzi w turkus, <laughs> tak.
tak?
Natomiast to wchodzi w niebieski taki, chociaż, ale nie, jest zupełnie jest inne kolory.
No dlatego my sami nagrywamy różowe, na przykład ostatnie filmy były z różowymi ubraniami, one zupełnie inaczej wyglądają na żywo niż na filmie.
Tak, tak, tak. Ale nawet porównując, jeśli tak na wideo, no zupełnie, ale w rzeczywistości to w ogóle są tak naprawdę inne kolory.
No tak, no to jest zupełnie inaczej, tak. Mhm. I zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. One z tyłu mają gumeczkę, pasek. Ogólnie fajny taki materiał jest. Zaraz przeczytamy, co to jest za materiał, bo całkiem jest niezły, tylko jak widać gnieciuch.
Straszny.
Tak. Ale często te gnieciące materiały są fajne, znaczy fajne w użytkowaniu, tak?
No myślę, że wy...
Bo to są z reguły naturalne, tak?
Tak. Tak, tak. Ale nawet jak wyprasujesz, to długo...
Więc musimy się z tym liczyć, ale tak one ładnie, ładnie ogólnie wyglądają.
Mhm.
Krój mi się też podoba w nich. Proste? Proste według mnie. Nogawka jest prosta. W kant z kieszeniami, marszczenia mamy u góry. I już mówię, jaka była ich cena. Tutaj chyba nie było żadnej promocji na te spodnie. A nie, oszukałam się, była promocja. Słuchajcie, ze 130 przecenione na 80, bo ja...
Bez promocji nie bierzesz.
Nie no, biorę, bo przecież z reguły pokazuję Wam te ubrania, czasem coś zostawiam albo i nie, tak? O, i już mamy, jakie to są materiały. Bawełna 39 i liocel 61, czyli super materiał.
A jednak.
Naprawdę, tu jest naprawdę fajny materiał. Ja chciałam z tego modelu spodni jeszcze różowe, co do poprzedniego filmiku, ale niestety nie było rozmiarów, już same zostały XL. To takie małe zakupy, więc przymierzmy, zobaczymy, jak to wygląda. Mam na sobie, słuchajcie, te spodnie. Troszeczkę je tak parownicą przeleciałam, ale zrobiłam tak i też się gniotą, ale to uważam, że to nie przeszkadza przy tych spodniach. No to są spodnie raczej letnie, ja bym je raczej na tą porę roku nie nosiła. Są naprawdę cieniutkie, przyjemne. Nie wiem, czy mówiłam, to jest mój rozmiar 38, taki noszę i takie są dla mnie dobre. I słuchajcie, wysoki stan, super wysoki, naprawdę ekstra. Mamy tutaj dwie takie zapinki, to nie jest guzik, kieszenie dość takie głębokie, dwie tutaj zakładki. Tył wygląda tak. Tutaj mam gdzieś metkę, ale no to nieważne.
I to są udawane kieszonki, ale spoko, ładnie to wygląda. Długość według mnie też odpowiednia. Zastanawiam się, jakie buty właściwie do tych. To tylko jakieś letnie, uważam, i trampki, i nic jakiegoś eleganckiego. A tak, słuchajcie, do tego chciałam ogólnie założyć tą koszulkę, ale ona jest za duża. Przymierzę Wam ją osobno, bo do tych spodni wygląda tragicznie. Tutaj odstaje i jak ją się wpuści, to tu są takie zmarszczki, obrzydliwie się wygląda. Torebka na ramię, pod pachę. Nie, no spoko.
Mhm.
Jak ktoś tam szuka czegoś niedrogiego za 30 zł, to czemu nie? Można coś takiego sobie znaleźć. A te nitki, to powiem tak, nikt nie będzie chodził i się temu tak przyglądał, tak?
Odwrotnie można wziąć.
Nie, ale to tego nie będzie widać.
Okej.
Naprawdę, bez problemu. I ładny ten kolor jest. Mimo że nie jest taki jak na zdjęciu, to jest naprawdę przyjemny kolor. On jest taki przygaszony, prawda?
Tak.
Jak będziecie zaglądać w aplikację, to w aplikacji on jest taki intensywny, a tutaj on jest delikatny, ale naprawdę w dalszym ciągu bardzo ładny. Ja mam 1,72 m i tak wygląda długość. Myślę, że jest odpowiednia. I bardzo przyjemne są, tak tu ruchów nie ograniczają. Super się w nich człowiek czuje, naprawdę ekstra. Także jak komuś się podobają, to polecam. Przede wszystkim jeszcze za to, że materiał mają fajny. A koszulka prezentuje się tak, no odstaje, tu wyraźnie widać, że jest za duża. Z tyłu to jakoś to tak, o, tak się robi właśnie, jak się ruszy, to o, taki garb nam się robi, o tak, za duża jest koszulka, ale zamysł jest bardzo fajny.
No, czyli za duża.
Ten napis dla mnie, on jest minimalistyczny, to jest, że tak powiem też, że tak powiem na czasie, tak? Strasznie modne, po 200, po 500 zł te koszulki sprzedają.
Tak?
Znane marki, tak, wzięły się za produkcję, że tak powiem, takich basic, takich koszuleczek, tak, dokładnie, w bardzo wysokich cenach.
Aha, no. Podkoszulki. Tak. Co powinno być to mega tanie.
Tak, jak szukacie, no to mniejszą trzeba brać. Ogólnie ja, tak jak mówię, z reguły noszę rozmiar M, no ale to jest za duża, leci do sklepu.
Mhm.
I została nam sukienka. No i mam na sobie ten woreczek. <laughs> No nie wiem, jak to inaczej określić. No jest przeolbrzymia. I to jest M-ka. No strasznie wielka jest, uważam. Nie wiem, XXS-kę trzeba chyba by było wziąć. No bo ja rozumiem, że ona miała być luźna, ale nie aż tak. Nawet jak pasek, ja nie chcę do tego paska nosić.
No ale jakby pasek to też wygląda to...
Ja chcę, żeby była luźniejsza. No tak, bo to takie grube, gruba jest. Znaczy ona nie jest aż taka gruba, jest pośrednia. Mamy tutaj takie rozcięcia z jednej, z drugiej strony. I na każdej stronie tu z boku mamy inne troszeczkę tą włóczkę udzierganą. Są takie szersze prążki, a tu są takie drobniejsze.
Tak, paski. Mhm.
Mamy taki szeroki ten rękaw. I mówię, to też nie jest zwężane. Problem jest też, żeby to nam się utrzymało, tak? Bo to będzie się zsuwało.
To jest taki półgolf. I ogólnie ten półgolf z tyłu ma rozcięcie.
Mhm. Rozcięcie.
Nie wiem, można ewentualnie to wywinąć.
A może tak.
Może tak. No ale to nie wygląda fajnie, jak się to wywinie. To ma być taki akcent może z tyłu ciekawy. Słaby materiał. Nie podoba mi się, jak wygląda.
No i przede wszystkim za duży.
Kolor jest ładny za to.
Kolor jest fajny, ale jakby było mniejsze, to okej.
Kolor jest ładny, ale ona, mówię, tak, to przynajmniej XS by musiała być, bo S też by była za duża. No, tu jeszcze druga ja bym się zmieściła w to, bez problemu.
No to trochę luźniejsze musi być, tak, ale...
No musi być trochę luźniejsza, no ale pomyśl sobie, jak ona jest drugi raz taka.
No. I co?
Także jeśli komuś się podoba kształt sukienki, ogólnie przyjemna jest w dotyku, to nie mogę powiedzieć na to, że ona jest tam wykonana z poliestru, to przyjemna jest. Jak ktoś lubi takie materiały, to przecież może sobie to kupić. Tak jak w tej chwili te 80 zł, tak chyba mówiliśmy, to nie jest wygórowana cena. A sukienkę, że tak powiem, przez jeden sezon można się pośmigać, jak ktoś lubi chodzić w sukienkach. A ja Wam pokażę, jaką mam z zeszłego roku, bo to mam bardzo grubą, też z H&M-u, w takim kolorze beżowo-melanżowym. Ona jest dużo grubsza i ona też jest luźniejsza, ale zupełnie inny kształt ma, inaczej jakoś tak to wygląda.
A. Tak.
Rękawy ma węższe, ma zakończone w ten sposób, wywinięte, półokrągła pod szyją.
No tak. I jaka to jest wielkość? M?
Ta jest, ja nie widzę,
Co ty gadasz?
no bez żartów.
Ale który to jest, bo ja to nie wiem. XS?
No, aha.
Tak?
No, czyli dobrze mówiłam, że trzeba brać mniejsze.
Aha, bo tutaj... A widzisz.
<laughs> No i też jest w dalszym ciągu dość duża. Dlatego ja zamówiłam, żeby Wam tylko pokazać tą sukienkę, no bo mnie akurat ona nie interesuje. To tyle. Może Was coś zainteresowało, zainspiruje, może coś sobie wybierzecie z tych rzeczy. I tak jak mówię, w tej chwili są one w promocji, także zapraszamy na następny filmik. Dziękujemy za oglądanie i prosimy łapki w górę. Dzięki, cześć.